Żeby nie zginął.
Wknokali mnie do beczki. Pomożesz mi? Ta beczka taka.
Znowu tej samej?
Nie, taka inna.
Taka inna beczka.
No, na samej drzewce, na drzewce, na samej górze. O, wpadł typ. Zdedał! Zabiłem typa! Czekaj. Siema, z tej strony Tromba i witam was w odcinku z WaterMC i teksturpaka, na którym grałem w tym odcinku. Dam wam na 900 łapek. No i co? Ja tutaj już więcej was nie zanudzam. Zapraszam do odcinka. O, asysta.
+1.
Mu pewnie jedno HP zostało, jak spadał z łuku. To ktoś go po prostu z łuku dobił na dole, albo ten. Jak to się nazywa? Albo, no, albo z miecza. O, właśnie typ spadł z bedów. Zabiłem! Kolejny zleciał. Kolejny zleciał. Zdedał kolejny! <laughs> Double kill! Trzy perły z nich mam i sety leżą na dole jak coś.
O, czekaj, bo spadłem z drzewkarki.
Właśnie bed spada. No i właśnie bed spadł z drzewki. Ja też.
Ty jesteś tak u góry?
Water. No. Ja tam wchodzę na samą górę.
Boże. No nie da się przejść przecież.
Nie, do beczki mnie wknokali. Water. Do tych nóżek mnie wknokali. Jaki fart.
A ten znowu tym slime blokiem. <laughs> No i padł jeszcze.
O, asysta. Asysta, to ty? To ty? To by się udało, czy jak?
Nie, to ten co się slime blokiem budował.
Nie, jakiś bed kampił na drzewce. Water. Uważaj, plecy mamy, plecy mamy. A tu ten bed ciągle kampi. Ej, jak myślisz, wknokamy tego beda, ten? Do tych nóżek? Jego?
Myślę, że nie.
Poczekaj.
Chociaż?
Patrz, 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 co robi. Tylko że mi nóżek nie zrobił. Dobrze, zdeda, zoba.
Tak, zdaję.
<laughs> Powiedziałem.
No koksa nie miał, no następny.
O, maybe dawaj tego, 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 tego. Tego beda. Nie. Water. Nie knokaj go, nie knokaj go.
Okej.
Czekaj. Mam slime blocka, dobra, wyszedłem, mam slime blocka. Nie wiem, który zdedał ze slime blockiem, ale mam slime blocka.
Chłop mi pokazuje soja, po czym mnie knoka, no.
Ja mam slime blocka, teraz to ja się tu mogę bić. To najgorzej, że z tym slime blockiem nie zdedał przecież. O, typ do beczki wpadł właśnie, zdedał, perłę chciał cykać. <laughs> Co jest? Ej, tu typy zamiast robić watery, nie? To chłop chciał perłę cyknąć, mam perłę z niego. Nie, wpadłem.
Dobra, nie wiem z kogo mam z tego slime blocka, nie? Ale uratował mnie już dwa razy. Jak będziesz miał slime blocka, to bij się na te beczki. Bo jak nikt nie ma bo tu mało osób ma w ogóle slime blocka, nie? I większość nie ogarnia. Że po prostu się wybugujesz tym slime blockiem. O, sknokałem właśnie beda. O, zdedał. <laughs>
Ty go zabiłeś?
No tak.
Spadł mi na łeb.
O, kolejny leci. Łap go, łap go maybe. O, ten zrobił watera.
Watera zrobił.
3 slime bloki, rozumiesz? Nie, spadłem. Nie ze slime blokami, proszę. O, dobra, water, uciekam z tymi slime blokami. Biję 7 versus 1. Pierwszy raz mam z bedem 1 versus 1.
Oho. Biegnie. Spadł.
A się bije 1 versus 1. Patrzcie, nie biegną, patrzcie, nie biegną do mnie, bo jestem trochę za kubem. Jak dużo bedów będzie biegło w jedną stronę, to znaczy, że do mnie.
Na razie to wszyscy na drzewkę wchodzą.
Dobra, zdedał. 1 versus 1, bed oczywiście deda, ale przynajmniej mu nie przyszli pomóc w 10 osób.
No tam jeden stoi, jak ktoś leci z bedów, to wodę wylewa mu. Żeby nie zginął.
Wknokali mnie do beczki. Pomożesz mi? Ta beczka taka.
Znowu tej samej?
Nie, taka inna.
Taka inna beczka?
No, na samej drzewce, na drzewce, na samej górze. O, wpadł typ. Zdedał! Zabiłem typa! Czekaj.
Do tej beczki wpadłeś?
Water. Slime blocka miał. <laughs> Ja nie wiem, jak ten typ zleciał, nie? Ale sam chyba wpadł. Dobra, uciekam. Ja już uciekam, ja do tej beczki wpadłem na drzewce, nie?
No.
Ale zobacz, co mam. Slime blocka z tego typa. <laughs> Nie dość, że mnie wknokał do beczki, to jeszcze sam ten. Sam tam zleciał.
Koksa zjadł. Smacznego.
O, zdedał. <laughs> Przecież ja na tych bedach zaraz topkę wbiję. Nie wiem, te watery się tak łatwo robi, nie? A te bedy nawet na fajerce potrafią zdedać. O, właśnie typ do bedów wpadł. Ale nie zdedał. Uważaj, bo znów knokają jak coś. O, wyleciał jakiś bed, który kampił. Dobra, uciekłem, jaki fart. Masz perły czy nie? Bo tu nawet nie ma jak teraz podbiec.
Mam. Uważaj plecy.
Nie. Dobra, mam slime blocka. O, zdedał. Jakiegoś hula zabiłem.
O, kolejny hul. Wleciał znów hul jakiś. Zdedał, plus 8.
No.
<laughs> Co jest? Tu każdy deda, ale pereł z nich nie mam.
Koksów już nie mam znowu.
Ta? A zaraz pereł nie będę miał. Bo oni ciągle się chowają na tej drzewce. O, sknokałem beda, drugiego, trzeciego! Któryś musi zdedać. Dobra, nikt nie zdedał. Trzech bedów wknokałem, ja nie wiem, co oni do tej samej wody wpadli, czy jak? Co jest? Ej, mogę koblować? Powiedz, że nie mogę koblować na drzewkarni. Bo mnie każdy knoka w jedno miejsce.
No nie mogą chyba.
Sknokałem typa. Sknokałem kolejnego. Sknokałem kolejnego. Już wszystkich chyba, ale każdy łatera zrobił. Zabiłem. I chyba kolejnego beda zabiję. Nie, dobra, jednak nie zabiję. Sam spadłem i... Water. Łatwiutko. O, może chyba typa zbejtuję, czekaj. Dobra, typ z deda. Spadł do Nie.
Uważaj.
Polizał. Typ spadł do beczki i jeszcze na bloki zostało mu pół serca, rozumiesz ty to? Takiego szczęścia to ja już dawno nie widziałem. Dobra, klocka skopałem.
Co we mnie strzela?
Dobra, klocka skopałem. Uważaj, typ jest na górze, typ jest na górze, nad to beczko.
No wiem, ja mam jednego refa. Nawet nie wiem, jak go zrzucić.
Ja go zrzucę zaraz. Uważaj, uważaj, kolejny jest. Knokuj. I wlatuje w kratkę, poczekaj. Nie, nie mam siekierki, nie mam. Trzeba tam wejść jakoś.
<laughs> Jakoś trzeba wejść.
Dobra, weź mnie muruj, rób mi z nim kratkę. Mam kratkę z tym typem. Mam kratkę. On ma same refy, czy nie?
Nie wiem. Dopiero co się tu pojawił.
Chyba tak, on ma same refy. On ma same refy. Tak, ma same refy, chce wycykać perły, chce wycykać perły ten typ. On się z beczki wykoblował, nice, dobra. Ale slime blocka nie miał.